Witajcie, jesteśmy tutaj już na wschodnim Istambule. Popatrzcie, mamy Lukoil, ruska stacja. I powiem wam, mijałem Bułgarię i Rumunię i w jednym z tych dwóch krajów lub nawet w obydwu też Lukoil był. I tu biznesy do dzisiaj walą z ruskimi i nikt się nie przejmuje. A nas będą mieszać w jakąś tam politykę i wojenkę swoją. No, mnie to nie interesuje, w każdym razie pokazuję tylko, jak jest. Miła obsługa, chłopaki, tu wiadomo, tu rasy miejscowe. O, trochę jestem tutaj dzisiaj podłamany tą historią, ale na razie idziemy do przodu. Powiedzmy jeszcze pół godziny i być może się to wszystko zrównoważy na równowagę. Opowiem wam w następnym odcinku parę historii.